Siema, cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie kontynuować naszą przygodę w świecie Gothica. Więc co, zaczniemy sobie na spokojnie odcineczek, więc ogólnie w tym miejscu bym bardzo prosił o po prostu komentowanie, lajkowanie oraz subowanie kanału, bo to naprawdę mega motywuje do dalszej produkcji. Ale to mniejsza z tym, teraz po prostu chodźmy sobie i kontynuujmy naszą przygodę. Stwierdziłem, że pójdziemy w pierwszej kolejności sobie na farmę Onara.
Co tutaj robisz?
Przygotowuję się do bitwy.
Dlaczego?
Ostatnimi czasy chłopi mieli coraz większe problemy z polnymi bestiami. Niektórzy z nich zostali nawet pożarci. Onar nie uznał tego za zabawne. Nie zapłacił żadnemu z nas przez cały tydzień. Do pewnego stopnia była to moja wina. Teraz Lee chce, żebym zniszczył gniazdo tych stworzeń. Inni już porobili zakłady, czy uda mi się przeżyć.
No chętnie ci pomogę.
Dobry z ciebie wojownik?
Nieźle sobie radzę z mieczem, ale najlepszy jestem w łucznictwie. A dlaczego pytasz?
Gdzie jest?
Pośrodku tego pola, w dużej skale.
No w sumie czemu nie?
Moglibyśmy spróbować razem.
Chcesz mi pomóc? Ale dlaczego?
Chcę się do was przyłączyć.
Ach, więc to tak. Chcesz pokazać, jaki jesteś odważny. Dobrze. Spróbujmy pokonać bestię wspólnymi siłami.
No i fajnie.
Zaatakujmy gniazdo.
Teraz? Czy potrzebujesz się wcześniej? Mógłbyś najpierw wrócić na farmę.
Nie no, lecimy.
Teraz jest odpowiedni.
No dobrze.
Zapiszmy sobie. Jakby mieliśmy albo on umierać, więc to wolę sobie wcześniej zapisać. I na spokojnie wyjaśnijmy sprawę z tymi polnymi bestiami. I przy okazji to też będzie exp dla nas, co nie? Jak, o proszę bardzo, on zamordował, a my dostaliśmy expa. Więc zasadniczo on mógłby sam nawet ich tutaj ogarniać. Dobrze. Dobra.
Poczekaj chwilę, typie. Się na spokojnie wyleczymy i możemy lecieć w głąb jaskini. I planuję spotkać się z Kordem chyba, żeby po prostu nam nie dość, że pomógł z przyjęciem do najemników, ale jeszcze żeby nam trochę poduczył nas w siłę. To będzie na pewno najlepszy pomysł. O, nic tu nie widzę. Dobra, teraz ty ją przytankuj, typie. Okej. Wszystkie. A my się na spokojnie wyleczymy. Naprawdę chyba nam malutko brakuje. Ile nam brakuje? 90. Chyba jedna polna bestia i mamy kolejny poziom bity.
A więc to tutaj skończyli martwi wieśniacy. To obrzydliwe. Te obrzydliwe stworzenia powinny zniknąć z powierzchni ziemi. Wracajmy!
Chwila! Co z naszą umową?
No, mógłbym ci pomóc w dostaniu się do naszej grupy, ale tego nie zrobię.
Dlaczego?
Smutek.
Jeśli powiem komukolwiek, że mi pomogłeś, obarczą mnie nowym zadaniem. Rozumiesz, że to nie jest tylko mój kaprys, prawda? Przykro mi, chłopcze, z pewnością.
Dobra. Smuteczek. Bo mamy za mało siły, żeby w razie czego się z nim zmierzyć, więc no... Mimo że jest teraz osłabiony dość sporo.
Niczego tu nie znajdę.
Ale no, wolę nawet nie ryzykować z walki z nim. Ale sobie pozbierajmy na spokojnie itemki, które tutaj sobie leżą. Złoto, sporo złota. Zardzewiały topór, który będziemy sobie mogli sprzedać. Ogólnie początkowo planowałem... O, eliksir zręczności. Początkowo planowałem pójść walczyć z bandytami. Stwierdziłem, że jesteśmy trochę za słabi jeszcze, żeby na grupkę bandytów polecieć, już na taką mocniejszą grupkę bandytów, więc tutaj wolałem nie ryzykować. Gdzieś tu był farmer leżał. Polna bestia. Jeszcze trochę złota. Sporo złota. Serio sporo złota. I mam nadzieję, że nie będzie słychać psa, który właśnie tam szczeka sobie na zewnątrz.
Dobra, nic tu w zasadzie nie ma ciekawego. Więc dobra, udajmy się powoli na farmę. Miejmy nadzieję, że spotkamy jedną polną bestię, żeby można było ją sobie po prostu grzmotnąć. O, zardzewiały topór. Dobra. O, zardzewiały krótki miecz. Będzie na sprzedaż. No i fajnie. Fajnie, fajnie. Mięso kopacza. O, też mi się podoba. Dobra, musimy sobie znaleźć jedną polną bestię. A to nie jest takie do zebrania. A polna bestia powinna... No właśnie, tutaj. Praktycznie obok. Jak mi nikt nie ukradnie expa, to będzie dobrze. Okej, zaryzykowałem.
Nic tu nie ma.
Ale no... Nie wiem, czy się opłacało. A gdzie nasze mięso? Wiem, że na pewno mamy to, ale... O, mięsko. Bo brakuje nam 10 expa. Jednak za polną bestię było 80, a nie 90. Więc taki minus. Pojedynczo zapraszam. Bo na pewno mamy jedną lepszą broń, która wymaga od nas chyba 8 punktów siły więcej. Ale no, mamy wbity poziom, a w sumie od razu i tak nie ma co tego chomikować.
Niczego tu nie znajdę.
Ja sobie użyjmy sobie od razu to. I brakuje nam do lepszego łuku 3 punktów zręczności. Więc taki jeden minusik. Ale dobra. Udajemy się na farmę. Wyleczmy się na wszelki. Jakbyśmy mieli jakimś cudem z kimś walczyć. Bo nie wiem, czy z tymi tutaj będzie trzeba walczyć, czy nie. Więc lepiej nie. Kim ty jesteś? Najemnik. O, Sentenza.
A ty gdzie się wybierasz?
Chciałem się tylko rozejrzeć. To wszystko.
<laughs> Na ludzi takich jak ty czekają tu same kłopoty. A ty mi mówisz, że chcesz się tylko rozejrzeć? Ha! Zmierzasz w kierunku dworu. Po co inaczej przywlókłbyś się aż tutaj, hmm? Nie wciskaj mi więc kitu i pozwól się przeszukać. Wtedy będziesz mógł przejść.
Zobaczymy.
Jak tam sobie chcesz. Możesz mnie przeszukać.
Spójrzmy, co my tu mamy.
No złota nie mamy dużo, więc mam nadzieję, że nie zabierze nam niczego.
A, złoto. Niebezpiecznie jest nosić przy sobie złoto. Większość najemników to zwykłe rzezimieszki, nie uczciwi ludzie jak ja. Chcę tylko 50 sztuk złota. Tyle wynosi myto. Płacisz tylko raz. To chyba...
Dobra.
Chwila! Chcę się do was przyłączyć.
Świetny pomysł. Rozumiesz chyba, że najemnicy będą musieli zdecydować, czy chcą, byś się przyłączył, czy też nie.
No tak.
Czy będziesz głosował na tak?
Właściwie czemu nie? 50 sztuk złota to chyba niewygórowana cena za pozytywny głos, nie uważasz?
Proste. A nie ma co z nim walczyć, bo i tak nie mamy szans, więc co. Oddawaj moje złoto, bo jest... <laughs> Twarz czy dupa. Tak. Jak tam interes?
No i jak tam interes?
Niewiele osób ostatnio tędy przechodzi, ale jak dotąd wszyscy płacili myto.
A w ogóle mam wrażenie, że nam nie zabrał złota, bo chyba mamy tyle, ile mieliśmy. Ale dobra, mniejsza z tym. Od razu udajmy się do Korda. Chyba tak, chyba do Korda. No gdzieś tutaj powinien stać. Na razie nie ma co z... O, z tamtą osobą musimy zagadać. To był Kord. Tak, Kord.
Hej!
Siema, Kord.
Jeśli masz problem z wilkami albo polnymi bestiami, porozmawiaj z którymś z młodszych najemników. Możesz do mnie przyjść, kiedy pojawią się tu paladyni.
Co?
Zawsze, kiedy przychodzi do mnie jakiś wieśniak, chodzi o rzeź na niewinnych zwierzętach.
Nie jestem wieśniakiem.
Tak? A zatem czego chcesz?
Naucz mnie walczyć.
Naucz mnie walczyć.
Trenuję tylko najemników albo bardziej doświadczonych wojowników.
Chcę zostać najemnikiem.
Wyglądasz mi raczej na kogoś, kto urodził się do pracy w polu, chłopcze. Potrafisz trzymać broń? To może broń jednoręczna.
Nie jestem w tym aż taki zły.
W takim razie dwuręczna.
Z pewnością szybko się nauczę.
No cóż, przynajmniej nie jesteś zupełnie zielony. Dobrze, przyjmuję cię. Mogę cię nauczyć, czego tylko zapragniesz.
Dobra. Podobno należysz do wodnego kręgu.
Podobno należysz do wodnego kręgu.
Który dureń nie umiał siedzieć cicho?
Lares wspominał, że pomożesz mi, jeśli powiem, że jestem jego protegowanym.
Wygląda więc na to, że muszę się z tym pogodzić. Dobrze, czego ci potrzeba? Tylko uważaj, co teraz powiesz. Jeśli nie spodobają mi się twoje słowa, to pożałujesz.
No dobra, dobra, spokojnie. Twojej broni, twojego pancerza, prawdę mówiąc. Możesz mi O, to.
Możesz pomóc mi w dołączeniu do najemników.
A to dobre. Jasne, spróbuję. Coś jeszcze?
Prawdę mówiąc, wystarczy.
To wystarczy.
Skoro to już wszystko, jeśli się dowiem, że nie trzymałeś gęby na kłódkę, lepiej trzymaj się z daleka. Nie mam zamiaru powtarzać tego ostrzeżenia.
Od czego powinienem zacząć? Od walki bronią jedno czy dwuręczną?
Te dwa rodzaje broni są dość podobne. Dlatego za każdym razem, kiedy osiągasz następny stopień doświadczenia w posługiwaniu się jedną z nich, podnoszą się twoje umiejętności w zakresie walki drugą. Oznacza to, że jeśli jesteś dobrze obeznany z mieczem jednoręcznym, ale wciąż brakuje ci doświadczenia w posługiwaniu się bronią dwuręczną, twoje umiejętności w zakresie walki mieczem dwuręcznym wzrastają za każdym razem, kiedy trenujesz z mieczem jednoręcznym.
Dobra.
Jeśli trenujesz walkę jednym rodzajem broni, twój trening będzie bardziej wyczerpujący. Jeśli trenujesz walkę dwoma rodzajami broni, osiągniesz ten sam efekt przy mniejszym wysiłku. Ostatecznie wyjdzie na to samo. Wybór należy do ciebie.
Okej, dzięki za info.
Pomóż mi zostać.
Pomyślmy. Na pewno musisz w tym celu pogadać z Torlofem. Rozmawiałeś z nim na ten temat?
Nie bardzo.
Dobrze, bierz się do roboty i wróć, gdy będzie już po wszystkim.
Ale chcę, żebyś mnie jeszcze poduczył.
Naucz.
Mogę cię nauczyć walki mieczem jednoręcznym. Do dwuręcznego brakuje... Nie marnuję czasu.
Aha, bo on tylko... A, choroba. Czy on tylko podnosi nam ten umiejętności, nie siłę. Ale dobra. W tym miejscu zrobimy sobie szybkie cięcie i zobaczymy się za chwileczkę. Witam was po szybkim cięciu. Sobie zobaczę tylko, czy się wszystko ładnie nagrywa. Tak, nagrywa się. I sobie będziemy kontynuować nasze granie. Więc udajmy się do tego Torlofa. Może on będzie mógł nas nauczyć siły. Bo najbliższy nauczyciel, o którym ja wiem, to jest dopiero w mieście, więc tam aż nie chce mi się lecieć.
Przyszło mi to do głowy.
Bo do Torlof.
To było wiadomo od dawna.
Czego ode mnie chcesz?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
I tak jest prawda.
Do najemniku masz coś przeciwko temu,
Moje zdanie i tak
To było oczywiste.
pomożesz mi... O.
Pomożesz mi popracować nad moimi umiejętnościami?
Jeżeli on tego nie widzi, nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mógłbym ci pokazać, jak wykorzystywać swoją siłę w bezpośredniej walce.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Sprawa.
Wielu wojowników dostaje baty, bo nie potrafi odpowiednio spożytkować swojej siły.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Podobnie jest ze zręcznością i walką na dystans.
Że ja mam lepiej? To było wiadomo od dawna.
Okej.
Słyszy się to i nie można wierzyć we wszystko, co się
Chcę zwiększyć.
Że ja mam lepiej?
Czekajcie, na pewno sobie damy 5 w zręczność, a resztę w siłę.
Nie doszło do mnie żadna tajemnica.
Resztę to będzie w siłę.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Oczywiście prawda.
Świetnie.
Nic mnie już nie dziwi.
Teraz możesz skuteczniej wykorzystywać swoje umiejętności.
Trudno być tego pewnym.
Sam by na to nie wpadł.
Zaraz z nim pogadamy dalej, a dzięki czemu, że daliśmy zręczność, mamy już obecnie lepszy łuk.
Kiepska sprawa. To cokolwiek obchodziło.
Za 30 obrażeń, dobry łuk.
To tylko plotki.
Czekaj, to jest 15 krótki, 30, 30.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Tak, to jest już to samo.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
I też mamy dostęp do wilczego kła.
To mnie wcale nie dziwi. Mnie mu nic Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
45. Bo to jest 40, 40, 45.
Tak.
No i fajnie.
Nie musisz mi tego mówić.
Mamy już lepszy miecz i łuk. Więc no, o tyle będzie nam już troszkę łatwiej. Jedynie teraz pancerz jeszcze nam potrzebny lepszy.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Chcę się przyłączyć do najemników.
Tak? A dlaczego niby miałbym pozwolić, żebyś do nas dołączył?
Podaj mnie próbie.
Poddaj mnie próbie.
Czy to Lee przysłał cię do mnie?
Nie.
Więc po cholerę zawracasz mi głowę.
Nic nowego.
O, no tak. Dokładnie. Trzeba się trochę tutaj pokręcić po obozie na spokojnie i sobie poogarniemy sobie wszystko na spokojnie.
Hej.
Pouczymy się, poogarniemy. Nauczymy.
Pomóż mi zostać najemnikiem.
Pomyślmy. Na pewno musisz w tym celu pogadać z Torlofem. Rozmawiałeś z nim na ten temat?
Nie bardzo.
Dobrze, bierz się do roboty.
Gadaliśmy z nim na ten temat, ale no nie chciał z nami <laughs> gadać na ten temat. Ale dobra, lecimy z powrotem tam i pogadajmy z resztą tutaj ludzi. Jak się zawsze wchodzi do nowych lokacji, to zawsze jest dużo gadania. Nic nowego w zasadzie.
Jak leci?
Strażnicy zbyt długo nami pomiatali, ale teraz nie ośmielą się tu pokazać, skoro najemnicy są po naszej stronie. Król może sądzi, że wszystko ujdzie mu płazem, ale my nie zamierzamy tego dłużej znosić.
Spoko, spoko.
W mieście mówią, że chłopi się buntują.
Bzdury! Po prostu bronimy tego, na co ciężko pracowaliśmy. To jasne, że ciężar wojny spoczywa na grzbietach wieśniaków, ale Onar nie będzie się już bezczynnie przyglądał, jak król zdziera z nas skórę.
Okej.
Mogę gdzieś tu odpocząć?
Jeśli chcesz się gdzieś przespać, idź do stodoły. Tylko nie połóż się przez pomyłkę w łóżku jakiegoś najemnika. Onar dba o to, żeby zostawili w spokoju wieśniaków, ale z obcym spoza farmy mogą zrobić, co im się spodoba.
Okej, dzięki. Sobie zapiszemy. Jestem z ludzi, którzy lubią często zapisywać, więc będę co chwilę praktycznie zapisywać, tak jak dobrze wiecie. Wilk, Gunnar, Elena. A zagadajmy od Wilka. A Wito co? Rod. Farmer. Tu jest Raul. Raul, Raul. Nie wiem, jak to się jego imię czyta. Dobra, trzeba wszystko po kolei. Dużo gadania nas czeka.
Wszystko w porządku?
Hej, ja cię znam. Byłeś w kolonii. Czego tu szukasz?
Jak na dystans ścinam te drzewo.
Chcę się do was przyłączyć.
Czemu nie? Nie mam nic przeciwko tobie. W końcu pomogłeś nam wtedy odbić kopalnię z rąk strażników. Tylko nie myśl, że z pozostałymi pójdzie ci równie łatwo. Dołączyło do nas wielu nowych, a niektórzy ze starej bandy mogą cię już nie pamiętać. Nawet ja ledwo cię poznałem. Nie wyglądasz najlepiej.
Po upadku bariery ledwo uszedłem z życiem.
No to i tak miałeś szczęście.
Masz coś do sprzedania?
Nawet nie pytaj. Naszym orężem i pancerzami zajmuje się teraz jeden z nowych, Bennett. W kolonii odpowiadałem za całą zbrojownię Lee, a tutaj, proszę, pojawia się zawodowy kowal i trachciach. Straciłem robotę. Potrzebuję jakiejś ciekawej pracy. Choćby nawet przy pilnowaniu farm. Byle tylko nie siedzieć tutaj z założonymi rękami.
Rachciak, straciłem robotę. Dokładnie. Możesz mnie czegoś nauczyć?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli chcesz, mogę ci pokazać, jak sprawniej posługiwać się łukiem. I tak nie mam teraz nic lepszego do roboty.
O, dzięki. Dobra, no chcę nauczyć się nie. Co słychać?
Co słychać?
Jeszcze nie. Daj mi znać.
Dobra.
Próbowałeś szukać...
W mieście? <laughs> Musiałbyś mnie tam końmi zaciągnąć. <laughs> A co? Może myślisz, że chciałbym pracować w straży? Ta, już sobie wyobrażam, ja w mundurze strażnika. I jeszcze te ciągłe rozkazy. Nie, nie ma mowy. Może i na farmie nie jest za dużo roboty, ale przynajmniej nikt mną nie pomiata.
No szczęśliwy wilk. Dobra, zapiszmy sobie. Lecimy dalej z tym gadaniem. Dobra. Siema, siema, Rod. Rod to chyba był kozak. Więc zagadajmy z Rowlem.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chciałbym...
Nie zaglądaj do budynku po lewej stronie. Siedzi tam Sylwio i lepiej mu teraz nie przeszkadzać. Jest w nie najlepszym nastroju. Jeśli zobaczy takiego słabeusza i to jeszcze nie pracującego na farmie, może chcieć wyładować na nim swoją złość.
Okej.
Chcę się przyłączyć do Lee.
Jak tak dalej pójdzie, to wkrótce Lee nie będzie miał tu nic do gadania.
Co masz na myśli?
Każe nam tu tylko siedzieć i nic nie robić. Od czasu do czasu mamy tylko postraszyć kilku wieśniaków. I tyle. Sylwio zawsze powtarza, że najlepszą obroną jest atak i ma do cholery rację.
No okej. Kim jest Sylwio?
Kim jest Sylwio?
To nasz następny przywódca, jeśli chcesz znać moje zdanie. Jeżeli zamierzasz go prosić o to, by pozwolił ci się do nas przyłączyć, to lepiej o tym zapomnij. Nawet pastuch byłby z ciebie marny.
O ty zły człowieku. Chyba przywalę ci w mordę. Czekaj, spróbujmy. Spróbujmy sobie z nim zawalczyć. Jak się nie uda za pierwszym razem, to
Hej, czego chcesz?
trudno się mówi.
Chyba przywalę ci w mordę.
Co?
Właśnie tego ci teraz trzeba.
Do tej pory byłem miły.
Nie tak szybko.
Poczekaj chwilę, nie tak. <laughs> Nie, tak nie można, nie.
W końcu i tak go oczywiście dorwali.
Nie, no tak się nie robi, Bezi.
Mnie mówili co innego.
Bydlaku, doigrałeś się.
O kurka wodna. No. Pozwolę tego nie skomentować.
Sam by na to nie wpadł.
Więc nie. To poszło nawet szybciej niż myślałem.
Czy mógłbyś mnie nauczyć, jak walczyć bronią dwuręczną?
Posłuchaj, chłopcze. Potrzeba wiele siły, by w ogóle udźwignąć broń dwuręczną. Skocz, chłopcze, lepiej na pastwisko i pobaw się w ciuciu babkę z owieczkami.
Aha.
Co słychać?
Czego ode mnie chcesz, mięczaku?
Chcę się przyłączyć do najemników. Masz coś przeciwko temu?
Nie mamy tu miejsca dla mięczaków.
No co jest? Bezi, mięczak, panie.
Jestem dość silny.
Nonsens, nie uniósłbyś nawet przyzwoitego miecza, takiego jak choćby mój.
No dawaj, dawaj.
Powiedziałem, że jestem dostatecznie silny.
Jesteś rozbrajający. Zaryzykujesz zakładzik? Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Założę się, że spokojnie dam sobie radę z twoim mieczem.
Naprawdę? Ile chcesz przegrać? No cóż, wyglądasz raczej na biednego durnia.
10.
Powiedzmy 30 sztuk złotych.
Jasne.
Niech no spojrzę.
Proszę.
W porządku, zobacz.
Nie udźwignę tej broni.
To właśnie prób... A teraz oddaj...
Ajajaj.
Proszę.
Ściągnęło mi.
Mimo wszystko jesteś mięczak i tyle.
Ale rozebrać to nie musieliście jego. Przepraszam bardzo. Oddawać mi moje rzeczy.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Dziękuję. Dobra, przejdźmy się jeszcze chwilę tutaj po farmie i będziemy już powoli kończyć. Przejdźmy się chwilę i będziemy kończyć idealnie. Będzie... Bo mamy już około 25 minut materiału, więc czas
Chwila.
Nie sprzedaje broni.
odpowiedni.
Kalet nią handluje. Jest w domu razem z Onarem.
Dobra.
Jaką broń wyrabiasz?
W tej chwili zwykłe miecze, nic więcej. Ale gdybym miał trochę magicznej rudy, mógłbym robić broń lepszą niż zwyczajną, ze stali. Nie wiesz przypadkiem, gdzie można znaleźć trochę rudy? Nie wiem. Oprócz Górniczej Doliny, oczywiście.
Nie.
Oczywiście, że nie.
Aha.
Jesteś farmerem czy najemnikiem?
Nabierasz mnie, co?
Byłem po prostu ciekawy.
Widziałeś kiedyś rolnika, który kuje broń?
Nie.
No to czemu zadajesz takie głupie pytania?
O.
Chcę przyłączyć się do najemników.
Więc przestań paplać i idź do Torlofa. On cię wypróbuje.
Chcę przyłączyć się do najemników.
Więc przestań paplać i idź.
A, dobra, to już mówiliśmy. Dobra, może mnie nauczysz wykuwać miecz?
Możesz mnie nauczyć, jak wykuć miecz?
Jasne. Ale to cię będzie trochę kosztować. Powiedzmy 30 złotych monet.
No okej, uczciwa cena.
Zgoda. Proszę, oto 30 sztuk złota.
To była bardzo dobra cena. Możemy zacząć, kiedy będziesz gotowy.
Okej, dzięki, ale na razie jeszcze. O, jeden punkt.
Naucz mnie, jak wykuć broń.
Ale ty nawet nie znasz podstaw. Najpierw musisz się nauczyć, jak
Okej. Co masz do sprzedania? On mówił, że on nie sprzedaje. Zagadajmy sobie jeszcze z Hodgesem i będziemy powoli kończyć.
Witaj, jestem tu nowy.
Nie chciałbym, żebyś to odebrał w niewłaściwy sposób, ale nie mam teraz ochoty na pogawędkę. Jestem zupełnie wykończony.
Masz strasznie dużo pracy, co?
Racja. Bennett wyrabia tyle broni, że ledwie nadążam z jej polerowaniem.
Smuteczek.
Co możesz mi powiedzieć o farmie?
To jest farma Onara, a ten duży budynek to jego dom. Jedno skrzydło zajmują najemnicy.
Odkąd się sprowadzili, my, farmerzy, musimy mieszkać w stodole. Ale mi to nie przeszkadza, to dobrze, że ktoś pilnuje farmy. Ten budynek to kuchnia. Przy odrobinie szczęścia może załapiesz się na coś do jedzenia.
Jednocześnie też kuźnia.
Nie trzeba mieć więcej kłopotów.
A o co chodzi z tymi najemnikami?
Onar wynajął ich, żeby obronić się przed strażą. Najemnicy chronią także farmę, trzodę i farmerów. Więc żeby ci nie przyszło do głowy coś ukraść. Oni tylko czekają na pretekst, żeby cię zbić na kwaśne jabłko.
Spoko.
Mogę kupić.
Wybór jest dość ubogi. Większość mieczy i toporów trafia do Onara.
Okej, czy w razie czego możemy z tobą tradować się?
Trzeba silnie uderzyć w
Sprzedajmy trochę u niego tego śmiecia, co nam się tutaj pozbierało.
Nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Zostawmy sobie po jednym takim.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Ale dobra.
To się naprawdę nie mój problem.
Odejdźmy sobie trochę na ubocze, żeby nie słyszeć tego całego gadania.
Nic mnie już nie dziwi.
Siema, kot.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Okej. Więc co, w tym miejscu sobie będziemy zakończyć ten odcinek, więc co? Siema, cześć i na razie. Do następnego. Elo!